Gotowość bojowa. Tak sobie pomyślałem, że taki numer jeden.
Numer jeden. Numer jeden.
Pomyślałem sobie, że taki temat dam dzisiejszego kazania. Nasze dzisiejsze czasy, słuchajcie, to bardziej grupa, ale mam nadzieję nam wyjdzie, ale nasze dzisiejsze czasy pozwoliły nam nie zwracać uwagi na pewne rzeczy. Stają się dla nas, niektóre rzeczy stają się dla nas niczym głęboki talerz na zupę. Co mam na myśli? Kiedy zamierzacie podać na obiad zupę, co nie wyklucza oczywiście drugiego dania, to co wyłożycie z zastawy do stołu? Głębokie talerze. A do głębokich talerzy co dodacie? Łyżki. No nie widelce do zupy. Prawda? Czy, czy, czy musimy nad tym dużo myśleć? No nie.
Nie.
No to będzie taki dla nas taki oczywiste. Nie? No niektórzy zamiast głębokich talerzy mają miski. Ale generalnie zupy nie podajemy w płaskim talerzu. To, to jest dla nas takie naturalne. Jem zupę w głębokim talerzu łyżką. Tak wiele spraw jest dla nas dzisiaj oczywistych w naszej kulturze, że przestajemy o nich myśleć. Nie zastanawiamy się nad sytuacją, co by było, gdyby ich zabrakło. Ka- każdy z nas ma buty. I to nie jedną parę czasami. Jesteśmy przygotowani na zimę, na lato, na jesień, na wiosnę. Dziewczyny to jeszcze w zależności na porę dnia niektóre, nie? Oczywistym jest dla nas posiadanie obuwia. Czy to wynika z naszego klimatu, czy też to wynika z naszej zamożności, buty posiadamy i zakładamy je automatycznie, jak idziemy na dwór. Raczej nie, rzadko nam się zdarza zapomnieć. Buty są jednym z pierwszych elementów, które zakładamy niczym automat. Nad kurtką jeszcze przemyślimy czasami. Wyjdziemy, sprawdzimy, czy zimno, czy ciepło, to na balkon, czy, czy za drzwi. Jeszcze kilka, w zasadzie, słuchajcie, jednak kilka, kilkanaście lat temu to nie było tak oczywiste. Kiedy byłem dzieckiem, posiadanie nowych butów było dla mnie luksusem nieosiągalnym. Wręcz. Buty nosiło się z kim, po kimś, z pokolenia w pokolenie. Dbało się o nie, były rzeczą cenną.
Dzisiaj sprawdzam, czy pada deszcz, bo nie wiem, czy założyć te buty bardziej skórzane, czy te ładniejsze, ale mogą przemoknąć. Kosmos. Buty chronią nie tylko przed chłodem. Przed czym jeszcze buty chronią? Przed wodą, przed kamieniami, przed gwoździem.
Hmm.
Buty chronią nasze stopy przed zranieniem, przed przemoknięciem, dają ciepło. Są nieodzowną częścią naszego ekwipunku, zakładanym automatycznie, kiedy myślimy o dworze. Bez odpowiednich butów lepiej nie iść w góry. Można, <laughs> ale lepiej tego nie robić. Bez łyżki nie da się zjeść czego? No chyba, żeby siorbać. <laughs> Tego nie polecamy w towarzystwie. Bez butów rzymski żołnierz nie za bardzo nadawałby się do bitwy. Pamiętacie ten obraz naszego rzymskiego żołnierza, legionisty? Co z tego, że miał pancerz i pas, skoro musiałby uważać na najdrobniejsze kamyki? A jego uwaga byłaby cały czas rozpraszana, biorąc pod uwagę, że dukty rzymskie były wysypane z kamyków najczęściej, bądź z utwardzonych takich tras. Musiałby ciągle uważać, żeby na coś nie nadepnąć.
Nie zranić.
No. A jakby wyszedł w pole i trafił na pole krów i wdepnął w coś ciepłego, a w tym czasie dostał włócznią, bo się rozproszył. Taki bardzo obrazowy przykład. Może nie nakazanie, ale jednak. Słuchajcie, wiedział o tym także apostoł Paweł. Wiedział i kiedy omawiamy ten nasz fragment z listu do Efezjan z szóstego rozdziału, to nie może było zabraknąć fragmentu o butach. Werset piętnasty, czytamy w nim: i obuwszy nogi w gotowość Ewangelii pokoju. I obuwszy nogi w gotowość Ewangelii pokoju. Przeczytam fragment w ogóle cały tej zbroi, żeby wam przypomnieć. Stańcie więc z prawdą jako pasem wokół waszych bioder, sprawiedliwością jako pancerzem i nogami obutymi w gotowość niesienia Ewangelii pokoju. W każdej sytuacji weźcie tarczę wiary, którą moglibyście gasić ogniste strzały złego, i przyjmijcie przyłbicę zbawienia i miecz ducha, którym jest słowo Boga. I z nogami obutymi w gotowość niesienia Ewangelii pokoju.
I obuwszy nogi w gotowość Ewangelii pokoju z przekładu dosłownego. Tam nie ma słowa niesienia. Tam nie ma słowa głoszenia w oryginale. Tam jest gotowość Ewangelii pokoju. Te dodatki, które mówią o niesieniu, o głoszeniu, o mówieniu w różnych tłumaczeniach, to jest dodaniem już. Niby najmniejszy element z omawianej przez nas zbroi Bożej, taki niepozorny, przecież nie nosili wtedy potężnych skórzanych glamów. A jak byłeś w wojsku, to pewnie zakładaliście glamy wojskowe, buty długie, prawda? Do, do, tak na poligon. No a wiadomo, że lakierki na jakieś, no, glamy.
No nie. Na początku sznurowane były ze spinaczami.
O, takie duże, wysokie.
Tak.
No właśnie. Oni mieli sandały. Co prawda podkute troszeczkę, że tak to się mówiło, ale jednak to były tylko sandały. A niby sandały, zwykłe sandały, a jednak tak bardzo ważny element wyposażenia żołnierza. Oto jeśli nie miał na sobie sandałów, to nie był gotowy wyruszyć na bitwę. Był nieprzygotowany i narażał nie tylko siebie, ale całą swoją jednostkę. Całą swoją, całą swoją grupę. Ten mały element całej zbroi świadczy o nieprzygotowaniu żołnierza i jego niegotowości do walki i obrony. Tak samo i człowiek wierzący, moi drodzy, wierzący w Chrystusa, musi być ciągle gotowy i przygotowany na każdą ewentualność. Niczym te panny, jest taki panny czekające na Pana Młodego w jednej z przypowieści Jezusa, musiały być ciągle gotowe. Nie ma tutaj miejsca na odpoczynek. Zwróćcie uwagę na drugą część tego wersetu. Obuwszy nogi w gotowość Ewangelii pokoju. Ewangelii pokoju. Cóż to jest ta Ewangelia pokoju? Co to jest Ewangelia? Ewangelia z greckiego ewangelion. W dosłownym tłumaczeniu dobra nowina. Dobra nowina. W pierwotnym chrześcijaństwie ten termin oznaczał przepowiadanie zbawczego wydarzenia, nadejścia Królestwa Bożego i pojawienia się Jezusa z Nazaretu jako oczekiwanego Mesjasza. Na początku dobra nowina ta mówiła o nadejściu Królestwa Bożego i o Mesjaszu, że On przyjdzie. Nikt z nas nie ma wątpliwości, że Ewangelia jest Ewangelią pokoju.
Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim przynosi pojednanie z Bogiem i życie wieczne. Daje nam przystęp do świętego i sprawiedliwego Boga. Zaprowadza pokój w Twoje i moje udręczone serce i w moją udręczoną duszę Twoją. Daje Ci świadomość podążania jaką drogą? Właściwą, Bożą. Jak napisał, słuchajcie, autor listu do Efezjan, tylko troszkę wcześniej, w drugim rozdziale, piętnasty siedemnasty werset. Przeczytam. Znosząc przez swoje ciało nieprzyjaźń prawo przykazań wyrażone w przepisach, aby z dwóch stworzyć w samym sobie jednego nowego człowieka, czyniąc pokój i aby pojednać z Bogiem obydwu w jednym ciele przez krzyż, zgładziwszy przez niego nieprzyjaźń. A gdy przyszedł, zwiastował pokój wam, którzy byliście daleko, i tym, którzy byli blisko. Pokój. <clears throat> Chrystus uczynił pokój. On pojednał ciebie i mnie z naszym Stworzycielem. Uczynił nas nowym człowiekiem. Dlatego właśnie Ewangelia, czyli dobra nowina o Nim, jest dobrą nowiną o pokoju. Pokoju zaprowadzanego pomiędzy człowiekiem a Bogiem. Nikt ani nikt inny nie będzie ci w stanie dać prawdziwego pokoju i pojednania z Bogiem. Człowiek próbował i próbuje do dzisiaj różnych dróg. Tylko po to, żeby nie zrobić z Jezusa Pana swojego życia. Ale dobra nowina o Jezusie Chrystusie, tylko ona przynosi zbawienie. Żadna inna osoba, żadna inna Ewangelia nie jest dobrą nowiną o pokoju. Bo tylko Jezus Chrystus przyszedł dać nam pokój z Bogiem. Stąd Paweł wyraźnie napisał, że mamy być w gotowości Ewangelii pokoju. No dobrze, co to znaczy? Mamy być przygotowani w Ewangelii pokoju. Niczym sandały chroniły żołnierskie stopy przed uszkodzeniami i dawały gotowość do drogi, tak Ewangelia o pokoju z Bogiem powinna być dla ciebie i dla mnie inspiracją i pobudzaniem mojej gotowości. Oto, co uczynił dla nas Chrystus, to, co uczynił dla nas Chrystus, ma być dla nas zachętą i pobudzać nas do bycia w gotowości. Być zachętą, motywacją, ale i przede wszystkim trzymać nas w przygotowaniu.
Bo czy możemy oddać chwałę Bogu, pojednać się z Nim i zapomnieć o temacie? To, że nie jest tu mowa o głoszeniu Ewangelii pokoju, niech będzie to, że później dalej mamy Słowo Boże, które jest mieczem. Paweł mówi już o głosze, o Słowie, o mówieniu, o, o Słowie Bożym, o używaniu tego Słowa, kiedy mówi w zbroi Bożej, że to jest miecz ducha. I weźcie miecz ducha, Słowo, tak? <clears throat> Więc to dodanie, to głoszenie. Tutaj mówimy o gotowości. Możemy zapomnieć o nauczaniu Chrystusa, Jego dobrej nowinie i Jego poświęceniu, kiedy już oddaliśmy Mu swoje życie raz? Nie możemy. Czy możemy? Życie, gdyby nigdy nic. Oddałem Bogu swoje życie, zamierzam żyć teraz dalej, jeden etap za mną. Odpowiedź jest prosta, nie da się tak uczynić. Nie da się iść chwilowo za Bogiem, musisz być ciągle w gotowości. Bracie, siostro, musisz być w gotowości. I to właśnie jest takie trudne w zakładaniu zbroi Bożej. Każdy z nas lubi się zrelaksować. Każdy z nas lubi odpocząć i zdjąć buty po ciężkiej pracy. Po ciężkim dniu zdjęcie butów w mieszkaniu jest niczym symbol odpoczynku, prawda? W końcu mogę zdjąć buty. Oto mogę odpocząć. Nie muszę już nigdzie iść, nie muszę nic robić, mogę zdjąć buty. Czyż apostoł Paweł nie pisał, że jest niczym sportowiec, który poświęca wszystko, żeby zdobyć złoty medal? Czy zdobyć medal w ogóle? Czyż nie porównywał życia człowieka wierzącego do ciągłych zmagań? Nie pisał o tym, że szatan jest jak lew ryczący, krążący, kogo by tu pożreć? Jeśli jesteś chrześcijaninem, czyli osobą, która oddała swoje życie Chrystusowi, które szczerze idzie za Bogiem, to twoje buty ciągle muszą być na twoich nogach. Musisz być ciągle gotowy. Szatan, który krąży jak lew ryczący, nie robi, nie robi sobie przerwy. On nie ma. To nie jest jak w bajkach Warner Bros. Nie wiem, czy znacie taką bajkę jak o wilku i o owczarku yy, białym. Tak? Jest Warner Bros. Wypuścił taką kiedyś bajkę i tam bardzo często zaczyna się od środka akcji, jak yy, ten wilk za każdym razem próbuje dopaść owcę. A, ale za każdym razem dostaje wciry od tego owczarka. Nie?
A potem pod koniec bajki zawsze jest taka scena, zadzwonił dzwonek i wilk y, razem z tym owczarkiem wstają, tak? Wychodzą z tych owiec, czy tam z, z tego, co robili, podchodzą do maszynek, odbijają swoje karty. To do jutra, Steve! No do jutra! <laughs> I koniec, nie? <laughs> I potem rano przychodzą z pyk i każdy idzie swoje i dalej nawalanka, nie? No jest taka bajka.
Yes, yes.
Ale szatan tak nie robi. On nie mówi, pyk, słuchaj, pyk, osiemnasta, jutro o ósmej zbiórka. <laughs> Ja leczę, a ty zakładasz buty. <laughs> Nie, nie ma czegoś takiego. Może by tak było łatwiej, ale tak nie jest. Rzeczywistość jest ciągłą walką i nieustanną gotowością. Nie ma pobłażania i odpuszczania sobie, kiedy raz popuścisz, grzech cię chwyci i nie puści. Kiedy raz spróbujesz, o, nic się nie stało. <laughs> Nic takiego wielkiego się nie stało. To jeszcze spróbuję. To jeszcze raz. Nikt nie widział. A, a Pan Bóg gromu nie spuści. To jeszcze raz. Ale kiedy grzech cię chwyci, nie puści, a potem jest płacz i zgrzytanie zębów, jak mówi słowo. Dlatego czytamy, że mamy być ciągle w gotowości Ewangelii pokoju, ciągle trwać w niej i być gotowymi. Nie tylko fizycznie do obrony, ale także mentalnie, duchowo.
Duchowo.
Czymż, czymże jest gotowość, jak nie pamiętaniem, czego się nauczyłeś i spokojnym oczekiwaniem na nadchodzący atak? Masz świadomość tego, co się dzieje wokół ciebie. Jesteś w gotowości. Wiesz, że szatan próbuje skusić cię w każdej chwili, oddalić od Boga. Największym zagrożeniem zawsze jest coś niespodziewanego. Atak z zaskoczenia. Wtedy, kiedy uważasz, że w tej chwili już nie przyjdzie. Niczym odwiedziny rodziny w mieszkaniu, kiedy nie masz najlepszego humoru, kiedy nie najlepiej się czujesz i jesteś jeszcze w połowie prania. I nagle ktoś wchodzi, wesoły, szczęśliwy, cześć, co u ciebie?
To szczególnie zła teściowa, tak?
Eee, w porządku, możesz już wyjść? <laughs> Jezus często mówił o byciu w gotowości, w pogotowiu i o tym, że nie znamy dnia ani godziny, kiedy, co?
Nie przyjdzie.
Kiedy przyjdzie ponownie. Przestrzegał nas, abyśmy nie stracili czujności. Dlatego gotowość jest taka ważna. Nasiąkanie Ewangelią pokoju, życie nią tak, by być w ciągłej gotowości, bracia i siostry. Siostry. Nasiąkanie Ewangelią. Oto, czego potrzebuje człowiek wierzący. Nie da się nadrobić relacji z Chrystusem, nie da się przyspieszyć czytania modlitwy. Dzień stracony to dzień stracony. Najczęściej budzimy się z tak zwaną ręką w nocniku. Kiedy już jest po wszystkim. Kiedy jest za późno na środki zaradcze i należy zastosować gruby kaliber. Dlatego bądź zawsze, bądźcie zawsze gotowi w, w dobrej nowinie. Czyli zakotwiczeni u właściwego, dobrego portu. Kiedy statek jest w odpowiednim porcie, to nawet nie straszny mu sztorm na morzu, a załoga siedzi spokojnie w kajucie. Gdzieś w karczmie. Tak i my mamy być obuci w każdy czas, gotowi niezależnie od czasu i okoliczności. Jak żyjesz na co dzień? Jak z Twoim czytaniem, modlitwą, społecznością, z Twoją rodziną? W jakiej sytuacji zastałby Cię rozkaz do wymarszu od Pana? W jakiej sytuacji w ciągu tygodnia zastałby Cię Pan, gdyby wrócił? Jak jest z Twoją gotowością w Ewangelii pokoju? Co powiedziałbyś mu? Poczekaj, słuchaj ty, poczekaj, założę buty, zbroję, pomodlę się, odpokutuję za ostatnie kilka dni, poczekaj, przygotuję się, daj mi pięć minut. Czy byłbyś gotowy do wyjścia? Dlatego w Ewangelii Mateusza dwadzieścia cztery, czterdzieści cztery czytamy: dlatego i wy bądźcie gotowi, bo Syn Człowieczy przyjdzie o godzinie, której się nie spodziewacie. A dwadzieścia pięć, trzynaście, chwilę dalej, w tej samej Ewangelii Mateusza czytamy: czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny, o której Syn Człowieczy przyjdzie. Czuwajcie. Gotowość do wyjścia, gotowość Ewangelii pokoju to twoja codzienna relacja z Chrystusem lub jej brak. Relacja ze Słowem Bożym. Czy poznajesz dobrą nowinę, uczysz się, rozmawiasz z Jezusem o Nim, o niej? Wiem jedno, wiem jedno, słuchajcie, że nie wiem, kiedy powróci Pan. Nie wiem, kiedy powróci Chrystus. Nie wiem, kiedy umrę.
Dzisiejszy świat kreuje, że może to być nawet szybko. Nie mam pojęcia kiedy. Ale nie chciałbym być zastany nieprzygotowany. Nie chciałbym być zastany który w sytuacji, kiedy olewam sobie temat Chrystusa, swojego zbawienia. Nie chciałbym być zawstydzony przed moim Bogiem, bo On oddał swoje życie za mnie. Dlatego nie bądźmy nieprzygotowani i stójmy w gotowości Ewangelii Pokoju. Pilnujmy siebie, swojej gotowości, swoich relacji, swojej społeczności. Pilnujmy tego, bo to jest ważne. Tak jak na grupie czytaliśmy w Dziejach Apostolskich, czytaliśmy w Dziejach Apostolskich, słuchajcie, kiedy Paweł przemawiał do starszych z Efezu i czytamy: uważajcie na samych siebie i na całą trzodę, w której Duch Święty ustanowił was biskupami, abyście paśli Kościół Boga, który On nabył własną krwią. To jest Kościół Boga, który nabył własną krwią. On nasze zbawienie. Tydzień temu świętowaliśmy pamiątkę Wieczerzy Pańskiej. Pamiątkę przelania krwi, poświęcenia ciała. On własną krwią nabył sobie nas. To tym bardziej my stajemy w gotowości. Miło mówi się, kiedy się mówi o pancerzu sprawiedliwości, kiedy się mówi o, o pasie prawdy, o staniu, ale to jest gotowość, to jest ciągła gotowość, dzień po dniu. Nie ma odbijania karty i zdejmowania butów na noc. Pilnujmy swojej gotowości w trwaniu w tej Ewangelii, w byciu z Bogiem, w naszej relacji. Dlatego was bardzo namawiam i proszę, wstańmy do modlitwy. Gdyby ktoś z was chciał się pomodlić, to teraz jest ten czas.